Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie na kanale Staram się Ogarnąć i dzisiaj zapraszam Was na film typowo kosmetyczny. Chciałam powtórzyć coś na kształt tego projektu dwadzieścia jeden, który robiłam w zeszłym roku, w którym oczywiście chodziło o to, żeby zdenkować pewne określone produkty. Powiem Wam szczerze, że tak jak przez te parę dni obserwowałam moje kosmetyki, to z czym mam problem, żeby zużyć, co jakoś tak długo mi towarzyszy, no to jednak doszłam do wniosku, że ciężko mi będzie znaleźć aż dwadzieścia jeden takich kosmetyków, bo większość produktów zużywam na bieżąco, jakoś tak nie są <laughs> one dla mnie żadnym wyzwaniem, więc zebrałam mniej, kosme- mniej tych kosmetyków, piętnaście albo szesnaście. Niektóre męczę dosyć długo, na niektórych chciałabym się nieco konkretniej skupić i popracować na przykład nad balsamowaniem ciała, czy na przykład nad, nie wiem, makijażem na przykład. Mam nadzieję, że ten film przypadnie Wam do gustu. No i co, zapraszam Was dalej po szczegóły. Ok, może rozpocznę właśnie od tych produktów do makijażu. I na pierwszy ogień pójdzie pomadka, to jest pomadka marki Ingrid Liquid Lipstick Matte. Ogólnie pomadki z tej serii są naprawdę bardzo fajne, ja się z nimi lubię. One dają bardzo ładne matowe wykończenie, ale też nie dają takiego efektu takich, wiecie, ściągniętych, przesuszonych ust, a na przykład taki efekt wywoływały u mnie te pomadki Wibo Million Dollar Lips. Właśnie takie nieprzyjemne ściągnięcie. Te są naprawdę bardzo spoko, dostępne w przeróżnych kolorach, w dobrych cenach. I w sumie w ten sposób chciałabym troszeczkę popracować nad tym malowaniem ust, bo zauważyłam, że od kiedy trzeba nosić w miejscach publicznych maseczki, tak na dobrą sprawę przestałam um, malować usta. No bo w sumie i po co, skoro i takich nie widać. Ale pomyślałam, kurczę, że nawet przy okazji wizyt u znajomych, u rodziny czy przy spacerowaniu fajnie jest jednak te usta mieć podkreślone. Więc to jest mój produkt numer jeden. Następna rzecz to jest paletka marki Felicea. To jest polska marka i mam tutaj trio do konturowania. Jest bronzer, rozświetlacz i róż. Bardzo lubię się z tą paletką. Uważam, że ona jest naprawdę świetna, bardzo ładnie napigmentowana.
Produkty są trwałe i naprawdę uważam, że to jest jeden z takich lepszych moich kolorówkowych zakupów z zeszłego roku. Tylko właśnie tutaj znowu pojawia się taki problem, że ja nie za często stawiam na makijaż. W zasadzie jak siedzę w domu, to bardzo, bardzo rzadko się maluję i chciałabym w końcu to zmienić i zacząć się malować nawet nie z takiego, wiecie, poczucia obowiązku, że gdzieś wychodzą, to fajnie jest tą twarz jakoś pomalować, tylko właśnie tak dla przyjemności. Więc to jest drugi produkt. No i trzeci produkt to jest znowu coś marki Ingrid, paletka Matte and Glam. Też bardzo fajna, z którą ja się bardzo lubię, ale którą mam już bardzo, bardzo długo, więc no fajnie by było w końcu gdzieś przy tych cieniach zobaczyć to denko, a tutaj no ciągle nic. Dlatego w ostatnich tygodniach cały czas namiętnie nad tą paletką pracuję, korzystam z niej regularnie. No i mam nadzieję, że w którymś momencie w końcu zobaczę to denko. Wiem, że nie uda mi się całej tej paletki zużyć, bo na przykład tego koloru, tego czy białego w zasadzie w ogóle nie używam. No ale jest kilka takich kolorów, jak na przykład te dwa, które bardzo lubię i mam nadzieję, no, że gdzieś chociaż tego denka dotknę. Więc jeśli chodzi o kolorówkę, to to by było tyle. I może teraz przejdźmy do pielęgnacji. Na pierwszy rzut kawowy koktajl pod oczy marki Bosfera na noc. Powiem Wam, że to jest mega wydajny produkt. Staram się naprawdę korzystać z niego codziennie i to nie tak, że wiecie, tylko tak delikatnie dotknę tej skóry pod oczami, tylko naprawdę nie żałuję sobie tego produktu, a jego w zasadzie nie ubywa. Oczywiście to może być na jego plus, no ale też muszę pamiętać o tym, że każdy produkt ma mm, jakiś tam swój termin przydatności po otwarciu. Tutaj super jest to, że ten krem, to serum posiada taką kuleczkę, więc to też, wiecie, dodatkowo możemy sobie wymasować tą okolicę pod oczami. I ja mogę powiedzieć, że póki co produkt naprawdę super mi służy i że ogólnie jestem z niego zadowolona. Kolejna rzecz, którą napoczęłam wprawdzie niedawno, ale też mogę już powiedzieć, że całkiem przypadła mi do gustu, to jest roślinne aktywne serum przeciw niedoskonałościom marki Uzdrowisko. Ich krem rozczarował mnie naprawdę tak dosyć konkretnie, ale znowu to serum przeciw niedoskonałościom jest całkiem w porządku. Korzystam z niego tak, wiecie, na przykład dwa dni użyję, potem mam dwa dni przerwy, potem znowu do niego wrócę i widzę, że naprawdę ta mm, cera Um, może inaczej to ujmę. Widzę, że nic złego na tej cerze się nie pojawia, czyli wydaje mi się, że serum całkiem fajnie działa. Jest ono dosyć gęste, takie treściwe. Ogólnie posiada pipetkę, ja całkiem lubię, lubię to rozwiązanie, więc wydaje mi się, że w takiej ogólnej ocenie serum jest jak najbardziej na plus, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Następna rzecz, którą też bardzo lubię, to jest taki mm, olejek eliksir z Gliskura do włosów przesuszonych i zniszczonych. Niby mamy tutaj informację, że możemy korzystać z niego codziennie, ale powiem Wam szczerze, że ja raczej korzystam z tego olejku po umyciu włosów. Tak czekam te dziesięć piętnaście minut, żeby te włosy delikatnie mi przeschły i wtedy nakładam go mniej więcej od, ja wiem, no gdzieś tak od połowy długości i wydaje mi się, że ten, ten olejek przynosi, um, używanie tego olejku przynosi pewne efekty, bo naprawdę mam takie bardzo gładkie i miękkie włosy, z których jestem bardzo zadowolona. Naprawdę jestem ostatnio tak zadowolona z kondycji moich włosów, że to jest aż niemożliwe. Więc taki olejek yy, i polecam go. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny, ciekawy produkt. Yy, Perfumy. Niestety, albo istety, zależy jak na to spojrzeć, jestem posiadaczką naprawdę yy, kilku flakonów perfum i coś żadnego nie mogę zużyć. Więc stwierdziłam, że mm, póki co przestaję jakoś tak kombinować i mieszać. Biorę się za jedno opakowanie tak, żeby móc je zużyć i wyrzucić, żeby ono niepotrzebnie nie zajmowało miejsca. I tutaj mam e, zapach marki Arashe Misam. E, bardzo fajny. Mm, taki, mnie się właśnie on kojarzy z elegancją. Jest on trwały, dosyć intensywny, ale nie jest też drażniący. On nie zostawia takiego, wiecie, takiego śmierdzącego ogona, tylko właśnie to jest fajny, intensywny zapach, który dodatkowo bardzo fajnie utrzymuje się na przykład na ubraniach. Ogólnie z marki Arashe miałam pięć flakonów, chyba wszystkie, które wyszły. Zostały mi dwa, właśnie Misam i jeszcze takie niebieskie. Najpierw zużyję te, a potem właśnie chciałabym popracować nad tymi niebieskimi. Kolejna rzecz, też bardzo ją lubię, to jest tonik na skórki, pory i inne zmory z Nowej Kosmetyki. To też jest polska marka. Produkt bardzo mnie zaskoczył. Pamiętam, że któregoś dnia coś mi chyba wyszło na policzku, jakaś taka mała krostka. I ja wtedy stwierdziłam, że zrobię taki wielki test tego produktu, czy on faktycznie działa. Nałożyłam go właśnie tak nieco więcej właśnie na to miejsce, gdzie mi się ta krostka pojawiła i na następny dzień w zasadzie nie było po niej śladu. Więc wydaje mi się, że tonik jest super, on bardzo fajnie działa.
Ja zwykle korzystam z niego wieczorem. Nakładam go właśnie na oczyszczoną cerę. W takiej, bym powiedziała, że może nie za dużej ilości, bo on właśnie działa tak złuszczająco. Czekam, aż on fajnie wejdzie w te mm, głębsze warstwy skóry i dopiero potem nakładam krem. Nie korzystam raczej z niego na dzień, a jeśli już, no to oczywiście pamiętając o filtrach, tylko raczej stawiam na niego wieczorem i on ma takie działanie, że po prostu nam tą skórę delikatnie e, złuszcza, mm, pomaga walczyć z porami, no i właśnie z jakimiś drobnymi e, wypryskami. Ja już zużyłam mniej więcej jedną trzecią buteleczki, no ale też nie stawiam na niego codziennie, raczej tak trzy dni, dwa dni przerwy i znowu trzy dni, żeby też, wiecie, tej cerze po prostu nie zaszkodzić, no bo on ma jednak działanie takie mm, mocno złuszczające. Tak patrzę, czy coś do twarzy jeszcze mam, ale nie, więc przechodzimy do włosów. Po pierwsze olej z nasion baobabu, e, oczywiście marki Anwen. Ja tak, wiecie, korzystam z tego produktu, ale coś yy, nie mogę go zużyć. Ogólnie olej jest jak najbardziej w porządku, yy, lubię się z tym produktem, tylko właśnie muszę w końcu popracować nad tym, żeby go zużyć. I znowu on ma bardzo wygodne rozwiązanie, które ja lubię, czyli oczywiście tą pipetkę, yy, dzięki której nabieramy odpowiednią ilość yy, produktu. I też właśnie zauważyłam, że od momentu, kiedy wprowadziłam ten produkt do mojej włosowej pielęgnacji, no to one faktycznie i lepiej rosną, i są gładkie, i są lśniące. Także myślę, że jeśli go zużyję, to w którymś momencie do niego wrócę. Tutaj mam też taką nowość, którą w sumie dopiero niedawno wprowadziłam do mojej pielęgnacji, czyli peeling do skóry głowy. W którymś momencie strasznie zaniedbałam właśnie to peelingowanie skóry głowy, która wiadomo, że przy, przy różnych olejach, odżywkach, maskach lekko się zapycha. No i też wywołuje takie wrażenie mm, takich nieświeżych włosów, bo one są takie um, oklepnięte, no i też takie przetłuszczone przy nasadzie. E, Więc przy okazji ostatnich zakupów stwierdziłam, że koniecznie muszę wrzucić ten produkt do, do koszyka. Tutaj ten peeling jest taki, może Wam pokażę, fioletowy i on jest naprawdę taki gęstawy, ma te peelingujące drobinki. Pachnie naprawdę przyjemnie, tak naturalnie. Mnie ten zapach bardzo kojarzy się z lasem, ale to jest raczej rzecz charakterystyczna, jeśli chodzi o tą markę Babuszkę Agafię.
I póki co po jednym użyciu mogę Wam powiedzieć, że faktycznie jakiś tam efekt jest, bo po umyciu wydawało mi się, że te włosy właśnie są lekko podniesione u nasady, więc tak mam zamiar co cztery pięć myć tą skórę głowy sobie właśnie peelingować. Wydaje mi się, że też dzięki temu dalsza pielęgnacja będzie lepiej działać. Co jeszcze? O, mam tutaj kolejny olej z uczepu trójlistkowego. Do tego produktu bardzo zachęcili mnie przedstawiciele marki oczywiście na Ekocudach. Mówili, że to jest taki produkt wielofunkcyjny, można powiedzieć, bo on oczywiście i nadaje się do włosów, i oczywiście nadaje się do twarzy, i nadaje się do dzieci właśnie w zastępstwie, jako w zastępstwie tego kremu pod pieluszkę, że może być właśnie fajny, kiedy pojawiają się jakieś takie delikatne wypryski na twarzy, bo on działa antybakteryjnie i tak dalej, i tak dalej, więc same ochy i achy słyszałam na temat tego oleju, więc stwierdziłam, że wezmę. No ale coś na razie on tak stoi, stoi i stoi, więc fajnie by było w końcu się nim zainteresować. Zobaczymy, może będę go właśnie wdrażać do pielęgnacji twarzy, skoro jest taki wybitny, bo w sumie tutaj mamy informację, że i odżywia, i nawilża skórę. Ale myślę też, że trafi na włosy, no bo jak olej, no to oczywiście pielęgnacja włosów. Może to. Znowu produkt, który dosyć długo stał u mnie w szafce, więc stwierdziłam, że czas najwyższy się nim zainteresować i to jest płyn do higieny intymnej marki For Organic z probiotykiem. Prawie że sto procent składników jest pochodzenia naturalnego. Ja ogólnie lubię właśnie tego typu żele, bo one często mają też takie, są wielofunkcyjne, bo i nadają się do mycia twarzy, i nadają się do mycia włosów, i oczywiście do mycia ciała, więc jak na przykład ktoś ma mało miejsca w kosmetyczce, no to ja wtedy polecam spakować tego typu produkt. Zobaczymy, no stał długo w szafce, drażniło mnie to, więc stwierdziłam, że czas najwyższy go wyciągnąć i postawić pod prysznicem, żeby w końcu go zużyć. Tutaj mam też mm, dezodorant w kremie z prostej kostki. Bardzo fajny produkt, który faktycznie zapewnia świeżość. On przyjemnie pachnie. Mam tutaj wersję fresh i w sumie on pachnie jak taki mm, Hmm. Bym troszeczkę bym powiedziała, że trochę pachnie jak kosmetyki Dove właśnie, takim, taką mleczną czystością. Fajny produkt, on faktycznie zastępuje z powodzeniem dezodoranty czy antyperspiranty, bo zapewnia świeżość nawet właśnie przy treningach. Ja jestem bardzo zadowolona, ten dezodorant jest bardzo, bardzo wydajny. Miałam na początku problem, żeby mm, przyzwyczaić się do jego aplikacji, bo wiadomo, że to nie jest spray, to nie jest kulka, tylko tutaj musimy dłubać tym palcem i e, wsmarowywać go w skórę, ale no mimo wszystko jest to rzecz do przyzwyczajenia się, także coś takiego. I tak patrzę, że zostały nam trzy ostatnie produkty. E, szampon z Biedronki, którego mam już niedużo, ale mam wrażenie, że on się nie kończy, że cały czas jest taka sama ilość. On jest fajny, taki oczyszczający, który um, daje tą świeżość włosów powiedzmy na takie dwa trzy dni na spokojnie. Dodatkowo dziewięćdziesiąt dwa procent składników pochodzenia naturalnego. On jest przeznaczony do włosów przetłuszczających się i jego wielkim atutem jest cena, bo ta wielka butla czterysta mililitrów kosztuje, a przynajmniej kosztowała sześć złotych. Zatem są to nieduże pieniądze, a szampon naprawdę jest e, fajny. Będę musiała któregoś razu skusić się na inne wersje zapachowe. Ja mam limonkę, a na pewno były jeszcze dwa jakieś inne rodzaje, więc będę kombinować. Tu mam jeszcze z Beauty in the City, to jest marka dostępna w Hebe, nawilżający balsam do ciała. I to jest też jest, to też jest niestety mm, ta strefa, nad którą koniecznie muszę popracować, bo najczęściej po prostu olewam to balsamowanie ciała. Nie chce mi się. Z wieloma produktami też miałam taki problem, że bardzo długo się wchłaniały, brzydko potem ubrania przyklejały mi się do ciała i ogólnie byłam totalnie na nie. No ale ja wiem, że jednak warto to ciało balsamować, też je odżywiać. Ostatnio poczyniłam pewne kroki, zobaczymy, jak mi to dalej będzie szło, bo zawsze to jest jakiś mój cel na nowy rok i wiecie, parę razy i potem o tym zapominam, ale nie, teraz pełna mobilizacja, denkujemy ten produkt. I ostatnia rzecz, której w sumie też nie ma zbyt dużo, no ale chciałabym zużyć, to jest świeca z Bosfery, poranne espresso, która pachnie cudownie i fantastycznie i ja Wam już tę świecę polecałam.
No, bo one naprawdę dają przepiękny, intensywny zapach, super się palą, mają taki drewniany knot. Wydaje mi się też, że samo opakowanie bardzo ładnie wygląda, bo jest proste, takie minimalistyczne i fajnie wygląda na przykład na stoliku. No ale jakby nie patrzeć, chodzi głównie o to, żeby ta świeca ładnie pachniała i też żeby nie była drażniąca. Dodatkowo cena wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo kusząca, bo te świece chodzą po czterdzieści czterdzieści pięć złotych, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko, porównując do e, innych marek. I na pewno będę patrzyła sobie na kolejne wersje zapachowe, już coś zdecydowanie lżejszego właśnie pod kątem wiosny. Ok, przedstawiłam Wam wszystkie produkty, które bym bardzo chciała zdenkować. E, Powiedziałam też, nad czym chciałabym e, popracować, jeśli chodzi o e, tegoroczną pielęgnację. Dajcie mi proszę znać, czy Wy też robicie sobie taki projekt, w którym właśnie zbieracie kosmetyki, które koniecznie chcecie zużyć. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do tego, żeby zostawić łapkę w górze, żeby subskrybować mój kanał. Wystarczy kliknąć ten czerwony przycisk na dole subskrybuj i widzimy się niedługo w czymś nowym, także do zobaczenia.